Ludzie, dzisiaj będziemy grali w Rocket League'a. I zalajkujcie tutaj, gdzie jest mój paluszek. Tutaj stoi. Tu jest subskrypcja. I bardzo warto zasubskrybować. Bardzo warto. I zalajkować. Będzie bardzo miło z waszej strony. I wpiszcie... Poczekajcie, ludzie. Wpiszcie sklep z przedmiotami. Znaczy, wejdźcie w sklep z przedmiotami. Napiszcie Edek. I przez 14 dni wspieracie go. A my co? Lecimy jedną rundeczkę. Co nie? A ja jak coś już zaczynam. Zobaczymy, jakich ludzi będę, jakiego chłopa będę miał. Jak słabego, to mi się nie podoba. Będzie też niefajnie, jak będę miał słabego ludzia, chłopa. Coś, no. Kogo ja mam? O, może jest dobry. Kurde, ten Janusz zabiera mi. Że. Mamy przechlapane. O! Nie mamy przechlapane, ludzie. Ten filmik będzie może trwał gdzieś 7 minut. Kurde. No. A my będziemy już nie zawracać głowy, tylko grać, bo my zaraz tu przegramy. Nie mocno, chłopie. Jest. Mamy jednego gola, oni jeszcze nie mają. A no. Ładny gol był. Dobra, on niech leci. Kurde, ten chłop nie poleciał. Myślałem, że ten chłop poleci. Ja nie wiem, czy mam dobrego chłopa. No, obroniłem.
Kurde, chłop mnie zabił. I jeszcze obronił. Pierwszy raz widzę takiego chłopa. Tak obronił, jeszcze mnie zabił. Ładnie. Przyjmij. Ładnie. Dzięki. Niech jedzie. My tu polecimy. Kurde, niepotrzebnie. Dobra, podaję do niego. Ładnie. Ładnie. Już trzeci gol. Ludzie. Czekajcie. Dobrze. On jest z tyłu, ja tutaj sobie polecę. Oż ty, panie! Jak on to obronił? A, miał farta po prostu. Wszyscy tak mają. O nie, o nie. No i mamy przekopane. Nie ma gola. Trzy gole to trzy lajki, ludzie. Jakby były trzy gole. Leć, chłopie, leć. Jak jesteś Polakiem, Tychycy Lopez jakiś, to miło cię poznać na moim kanale. Bardzo miło. A ja cię będę przezywał na pros. Dobrze. O, już myślałam, że nie było gola. Widzieliście to? To mi się zbugowało normalnie. A co, on jest jeden? Ta, opuścił. Opuścił grę. Ała. Co jest grane? Ładnie. Uuu. Ta sam by nie wygrał. Ludzie kochani. Moi drodzy.
Aj. Byłby gol, ale mi się buguje przez to, że... Nie wiem przez co. Ale ja wiem przez co. Chyba myślę tak. Ładnie. To było łatwe. Ładny gol. 7 goli. Ja strzeliłem 6, on jedną. Jednego gola strzelił ten chłop. I już jeden gol jest. 7 goli już strzeliłem. To jest za łatwe, ludzie. Ja mu dałem puścić, bo on na pewno by to strzelił. Jedziesz. Nie wiem, ile strzelił goli. 3, a ja 7. No. To 10 goli razem mamy. Fajny chłop. 8 goli mam. Dobrze. Aha. Słabiak, słabiak. Grupowanie. Będzie chciał? Nie. No to zagramy ponowne. Zaraz się widzimy, jak się dołączę. Dobra, dołączamy się. I moje filmiki, chciałam powiedzieć, że będą się zaczynać zawsze tak około 16 albo o 17. W piątki, sobotę i niedzielę. Jakiegoś prosa mam, myślę tak. Jak to skończymy, to kończę filmik. Oż ty. Dobry jest. Ach, no farta po prostu. My mamy słabiaków, ludzie, nie?
Ja tutaj zaraz polecę. Strzelił. Kurde. No niedobrze. Już zabiłem tego chłopa. Dobrze. Jak coś ludzie, to moi drodzy, jak coś moi drodzy się nie odzywam, bo tutaj się skupiam. Kurde, chciałem podwójny zrobić. Mi się nie udaje. Kurczę, podałem mu. Będzie niedobrze. A jednak jest dobrze. Dobra. Tutaj jest mój ulubiony gol. Nie wierzę, przecież to jest nie do zrobienia. Dobra, teraz naprawdę się skupiam. Ty chłopie, gdzie jesteś? Jak ty tu grasz na moim kanale, to widzisz, to ja normalnie nie wierzę. Chłopie, jak ty zaraz prawie samobóje strzelasz. A ty co robisz tam? Nice. Mam tu. Jej! Gol! Kto lubi Ronaldo, to napisze na kanale i wejdę w wasze konto. Uuu. Za niedługo mamy platynę, ludzie. Szczęście.
Halo? Co to było? Nie, no nie pona. O! Dobro jest. You English, you so good. <laughs> Ja tylko tak do niego to powiedziałem, jakby ten chłop ten. Nie wiem, czy jest you so good, good, good. No jest so loser. Ale to nic, jeszcze mamy minutę. Dobra, weź to wyłączaj. Czemu? Zaraz się widzimy, jak będziemy w sumie wygrywać. 3-2. Dobra ludzie, my kończymy, bo wygrałem. No, zasubujcie tutaj mój ten paluszek. I co? Na następny filmiczek.